Hej, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon Cawps. Nie trenowałem Pokemonów, nic z nimi nie robiłem, bo dajemy sobie radę. Zigzagoon ma jakiś temek dla nas, więc go sobie weźmiemy. No, Antidot spoko. I dobra, no i co? No i dzisiaj sobie ruszymy dalej. Jesteśmy HMK Surf, więc możemy sobie iść tutaj na wodę. Sprawdzimy, co tu będzie. Już tu mamy jakoś... Dobra, no tyle sprawdziliśmy, bo tu byłem chyba, z tego co pamiętam. Albo i nie. Albo i nie. To coś mi się pomieszało. Jest Tentacool, spoko, na jakiś Absorb. No, to tam za wiele nie zrobi. Ale on nam też nie bije nic, więc jest spoczko. Dobra, i ty leżysz i kwiczysz. Glooma bym zmienił, teraz ma 35 już. Może dajmy sobie Pitara. I tu pewnie będzie podwójna walka, może nie Pokédex. Pupitar i Growlithe może być jak najbardziej, dzień dobry. A, pamiętasz, nie chcesz walkę na kamerze mieć, spoko. Dobra, no to nie powinno być zbyt trudne. Rock Slide, użyj Flame Wheela na Magnemite'a. Na hita powinno się udać? Dokładnie. No, Dread pewnie przeżyje. Ale sobie go wykończymy. Dobra. Spoko, jakoś poszło. Oh, you are something. Jesteś silniejszy, od kiedy ostatnio walczyliśmy. Obydwoje mieliśmy rację, kiedy się założyliśmy, że jesteś super trenerem. Interview? Nie. Lol. Ja nie mogę, ja mam pracę do wykonania. Tak, jak przeszkadzam ci w łowieniu ryb, to to jest zdecydowanie challenge dla ciebie. Dawaj trash może. Dobra, spoko. 33, miło. Trwania, nie wiem, dajmy sobie Scythera. Rock Smash. No raz skin nam coś tam zadał. No, Steven. Hello, Officer Chris. Może jestem szefem policji, lubię patrolować ulicę Hoenn i rozbijać czaszki. A sprawiedliwość, strata tata. Nie może siedzieć tylko za biurkiem. Słyszałem o tobie niesamowite rzeczy. Widziałem montaż, czy tam jakiś filmik, gdzie jak byłeś w akcji, zaimponowałeś mi. Będziesz dalej podążał tą drogą, dasz awans. Tak, wykonuj dalej swoją pracę. No spokojnie, zamierzam przestać. Pyk, jagódki sobie bierzemy.
Dobra, możemy lecieć dalej. Siema. Take flight, my bark, Pokemon. Beard. Język się plącze. Swillow. A dobra, zostawmy Pupitara. Endeavor za wiele nie zrobił. Mieliśmy prawie full HP, znaczy on miał full HP. Także Steven kazał mi walczyć z policjantami, żeby sprawdzić ich siłę. Oj, ziomeczku, tak się nie robi. Tak też się nie robi, ale spoko. Na są w miarę proste walki. Niskie poziomy. Linun. Mogę go w sumie złapać i dać za Zigzaguna, bo Lin chyba ma dalej swoją umiejętność pick-up. Dobra, podejdźmy do góry. O, panie, co tu jest? Linun. Kurde, nie grałem w te emeraldy, tak daleko nigdy nie zaszedłem. Nie wiem, czego tu się spodziewać, to nie wiem, to chodźmy w prawo zobaczyć może, co tam będzie. Wingull niekoniecznie. Już mamy jednego. Dobra, tu co tu mamy na tabliczce? Aha, droga, spoko. Dobra, to... A, tu mogę sobie wejść, co tu będzie jakiś itemek? Nie, tu nic nie ma. Byłem się oszukany. Dobra, będzie podwójna walka chyba. Dokładnie. Tak, twoje Pokemon robaki są zabójcze. No zaraz zobaczymy, czy są takie zabójcze. Masz Pinsira, no i to na 30 poziomie. Szacuneczek. To jest coś. No i tobie nie zmniejszyliśmy ataku, no szkoda. Dawaj Trash, dawaj Flame Wheela, Pinsira. No brakło trochę. No spoko, Peter sobie dobije. Sword Dance, to niedobrze. Trzeba go szybko zabić. Ładnie, no zostało trzy podpalenia. Idealnie. Tu mamy jakąś chatkę. Berry Master. Chciałem się ominąć, ale się nie udało. Także dobre czasy są wypełnione dobrym zapachem. Ja nie wiem, nie znam się. Nie słyszałem takiego powiedzonka jeszcze. Blum, dobra, zmieńmy. No chodź Growlithe. Flame Wheel. No prawie, to dobij bite'em. 33. O, dalej nie ma żadnego Firestone'a. To zbierzemy szybciutko na spacji. Przydałby się Firestone. Arcanine byłby fajny, nie ma co ukrywać. Cyk, cyk, jeszcze tutaj ten. Dobra.
Dwa krzaczki. Hyc, hyc. No wejdziemy sobie do tego mistrza jagód. Co mi powiesz? Nazywać Berry Master. O, dostałem Grepa Berry. Spoko. Jeszcze inny. Aha. Capital. Obok Rosboro. A czy to nie jest tam, gdzie sobie hodowali marychę? Nie, nie, nie. Na razie. Myślałem, że tu będą jakieś przestępstwa się działy, czy coś, tu nic nie ma, nie ma. Ale że nic nie ma, no to w sumie dobrze. Dobrze jest zachowany tutaj porządek. A, tu sobie nie wejdę. Dobra, no to cofamy się. Idziemy w górę, tylko tam możemy iść. Electrike. No miałem w Pokemon Clockwork mam Electrika, więc odpuścimy. A nie, to jest tyle trawy. Bo mam jakieś repele, ale sprawdzimy sobie, co tu będzie. Czy będą tylko lejnuny. Może się spoko expić w sumie na nich. Już na 27. Jakiś domeczek. Tu jakieś góry. Czy to jest gdzieś blisko miasto jakieś? Dobra, chwila. Pardon. Sprawdziliśmy sobie, co tu jest. To sprawdźmy, co jest w trawie. Magnemite. O. Okej, ale nie jakiś super. Nie wiem, kim jestem, oficerze. Ja ciebie też nie znam, więc zawalczmy. Spoko. Dobra. Mam 34. Growlithe, Growlithe, tak spijmy go sobie. Do 35. Gdzieś tam na którym się Flamethrowera powinien uczyć, ale nie pamiętam na którym niestety. Dobra, ty co mi powiesz? Tak, teraz się spotykamy. Moje Pokemon robaki dotrzymają ci towarzystwa. O, dziękuję chyba. Dobra, może Scyther teraz. Winka tak. 33. No dobra, zostawmy tego Scythera już. O, nie byłeś żadnym wyzwaniem. No dobra, tu nie można jeździć na rowerku. W sumie w takiej trawie mogłoby być ciężko. Halo, proszę zatrzymać. Nakaz. Mimic Circle. Spoko. Sprawdzimy, co to jest. Dobra, na szczęście trafiliśmy. Powinienem cię aresztować za używanie Double Teama. Z tobą walczyłem.
Tu w prawo, z tobą chyba nie. Nie wiem. A z tobą nie walczyłem. A ty też coś o tym Mimic Circle mówisz? Spoko. Dobra, tu jest jeszcze jakiś ziomeczek. Zmienimy może tego Petera teraz na Growlithe'a. Tak, nareszcie mnie złapałeś. Czy próbowałeś mnie uniknąć? Nie, nie. Expa trzeba zbierać. Nie unikamy żadnych trenerów. Nie ma takiej opcji w ogóle. Jest świetnym źródłem doświadczenia. Jeszcze tym. No dawaj bajto w sumie, bo to tylko Wurmple. Kasku, dobra. Cyk. Dustox. Dobra, dojechany. Idziemy do góry, bo tu chyba nikogo więcej nie ma, to sam też. No, że w trawie jest wiele ludzi bezdomnych i tak dalej, biedaków. Spędzają cały czas na mimikowaniu. Ludzi, którzy przechodzą tędy. Ich życia są takie bez sensu. Patetik, tak. O, co tu się dzieje? Mój mąż zostawił mnie parę miesięcy temu dla młodszej kobiety. Nie potrzebuję go. Mam wszystkie te Wingule. Wingula, w sumie ja nie wiem, jak to odmienić. <clears throat> Coś na wzór kociary powiedzieć. Nie potrzebuję faceta. Smuteczek. Ale masz Wingule. Zakupy ci poniosą. No też spoko. Nikt nie powiedział, że Wingule muszą być gorsze od faceta. A tu jest to. Tu można potem przejść? Nie, potem nie można przejść. Szkoda. Czy te Pokemony są wystarczająco silne, żeby pokonać przestępców? To twoje zadanie, prawda? No tak, takie mam zadanie, no ale spoko, radzę sobie. Dzięki, że się taką nie martwisz. Ale nie musisz, byczku. Ktoś tu stoi. Halo? Gdziekolwiek jestem i to mam zawsze ze sobą mój parasol. No w sumie. Jak jest mega upalno, to parasol się przyda. Jak pada deszcz, też się przyda. Gorzej jak jest wiatr i miałby ci porwać ten parasol, to trochę przypał. Ale tak to spoko. Odisz sobie, niech tu żyje. Tak, pokażę ci prawdziwy potencjał mój i moich ptasich Pokemonów.
No. No, udało się. Tam jakieś potki. Mam jakiś super potion, to dajmy go Growlithe'owi. O, Rare Candy. Rare Candy trzeba będzie kiedyś zużyć, a to pewnie potem. Dobra, cyk, cyk. Lubię tych policjantów. No, wziął tu mnie z zaskoczenia. Chłopaszek. Tu Flame Wheel. Rock Slide. Będzie git. No to znowu. A, nie mam pepeków. No to bajtuj. A, użyłem Flame Wheela nie na Koffinga, tylko na Numela. Niedobrze. Nie tak to miało wyglądać. Spoko na nim, spoko. Dobra, Growlithe jest zatruty. Antidotum dostaliśmy na pewno od naszego Zigzagona na początku odcinka. Sobie je użyjemy. Najbardziej. O, tu jest jakiś Pokeball, to trzeba zebrać. Eliksir. Może się przyda. Dobra, cyk, cyk. Dobra, ty jesteś ziomeczkiem. Z tymi Pokemonami tu są policjanci. Siema. Będziemy walczyć. Dobra, będziemy walczyć. Jeżeli tego chcesz, to ja nie odmówię. Dajmy Sharpedo, Crunch. No mis tutaj ci nic nie dam. Tropius. No to myślę, że Growlithe. O, podpalony Milusio. No to bajcik. Mamy 35. Myślę, że na 45 Growlithe się uczy Flamethrowera. Ale nie dał sobie ręki uciąć. A tutaj, czy ja tu mogę do wody? Nie, nie mogę tu do wody. A tam jest jakiś Pokeball. Dobra. A tam też jest jakiś Pokeball, co mi powiedziałem? A, że w środku jest grupa kryminalistów. Jesteśmy tu w razie, jakby chcieli uciec. Czyli przyjdzie nam walczyć z kryminalistami. Dobra. Leczymy sobie Pokemony i wbijemy tam już w następnym odcinku. Bo nie wiem, ile to potrwa. Nikogo więcej chyba nie chcemy leczyć. Sprawdźmy, czy ja mam tego Firestone'a, ale wydaje mi się, że nie mam. Dokładnie, no nie mam. No nic. To ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach Pokemon Cawps. Na razie.